Szczęść Boże, witam Państwa na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Ja nazywam się Jan Krysiak, jestem sekretarzem generalnym tej partii, a są ze mną dwaj prezesi. Prezes Grzegorz Braun, polski poseł do Parlamentu Europejskiego oraz Roman Fritz, poseł do Sejmu. Dzisiaj chcielibyśmy wyrazić nasz sprzeciw wobec ludobójstwu w strefie Gazy i w Libanie. My zdajemy sobie sprawę, że w konflikcie palestyńsko-izraelskim mamy do czynienia ze starciem dwóch sił barbarzyńskich popełniających zbrodnie. Dzisiaj skupimy się jednak na stronie izraelskiej, jako na tej stronie, która aspiruje do bycia częścią cywilizacji zachodniej i do tej strony, która ma w Polsce znaczące wpływy i przed religią której stają na baczność polscy politycy w polskim Sejmie. A więc z czym mamy obecnie do czynienia? Od wielu miesięcy trwają intensywne bombardowania strefy Gazy. Od niedawna również bombardowania Libanu. Są to tysiące bomb, niektóre o sile niszczącej, potężnej, że mogłyby niektórym przypominać małe wybuchy jądrowe. Mamy również eksplozje pagerów, eksplozje radiotelefonów, które niszczą, zabijają i ranią. Do tej pory już kilka tysięcy osób ucierpiało z tego powodu. Te eksplozje poprzedziły naloty izraelskie. Oczywiście do tak spreparowanych urządzeń nikt się nie przyzna, bo to byłaby zbrodnia, to byłoby pogwałcenie prawa. Byłoby również wstydem i hańbą dla tego, kto umieszcza ładunki wybuchowe w przedmiotach codziennego użytku. Mamy ponadto odpowiedzialność zbiorową, to znaczy usiłując dopaść terrorystów Hamasu, którzy 7 października zeszłego roku wykonali swój rajd na terytorium Izraela. W tej chwili giną nieuzbrojeni cywile, giną kobiety, giną dzieci. Jak popadnie, nikt na to nie zwraca szczególnej uwagi. No jeszcze jedna rzecz, którą trzeba by tu podkreślić. Blokowane są całe konwoje humanitarne, tiry stoją w kolejce, nie mogąc dostarczyć żywności, wody, bo ktoś w XXI wieku wpadł na pomysł, żeby milion ludzi albo 1,5 miliona ludzi odgrodzić drutem kolczastym i czekać, aż ludzie umrą z głodu.
Konfederacja Korony Polskiej mówi jasno: w Polsce nie powinno być miejsca dla adwokatów takiego barbarzyństwa i takiej antycywilizacji. A mediom należy zwrócić uwagę, żeby bardziej krytycznie podchodziły do informacji otrzymywanych od strony izraelskiej. Strona izraelska wielokrotnie udowodniła, że prawda stoi na drugim miejscu względem izraelskiego interesu narodowego. W cywilizowanym świecie jest prawo, które nie pozwala na wykonywanie niektórych działań. W cywilizowanym świecie nie wolno, cel nie uświęca środków, a strona, która dokonuje skrytobójstwa z pominięciem sądu, popełnia po prostu zbrodnię. Jeszcze słowo do społeczności międzynarodowej i również do liderów izraelskich. A word to Israeli leaders. In the civilized world, the right to defend yourself does never mean that you can indiscriminately slaughter unarmed civilians, women, children. And if you return barbaric actions of your enemy, you become a barbarian yourself. And it's a tragic thing that you really believe that you can do so. No, you don't. Jeszcze jedna rzecz na koniec. Pół roku temu armia izraelska zabiła Polaka w konwoju humanitarnym, Damiana Sobola. Mam pytanie, czy strona izraelska już zdążyła ustalić, kto jest winny temu morderstwu, czy nadal winni okażą się Polacy? Oddaję głos Romanowi Fritzowi.
Dziękuję serdecznie. Po tym jakżeż ważnym wstępie trzeba sytuację nakreślić, jak jest postrzegana przez właśnie społeczność międzynarodową, przez dyplomację, na przykład na Komisji Spraw Zagranicznych, której jestem członkiem. Niedawno przesłuchiwaliśmy kandydata na ambasadora Rzeczpospolitej Polskiej w właśnie państwie Izrael. I ja zadałem panu kandydatowi pytanie, czy w nawiązaniu do tego, co przed chwilą przedstawił Jan Krysiak, nazwałby politykę Izraela na ludności cywilnej w strefie Gazy, ale nie tylko, bo również w zachodnim brzegu i również w południowym Libanie, jako ludobójstwo. Pan kandydat powiedział, że nie, że to jest jakiś konflikt zbrojny, że zaczął oczywiście Hamas i te wszystkie perypetie po kolei. To, że giną masowo tysiącami małe niewinne dzieci, odcinane również od żywności, od edukacji, od wody, od możliwości w ogóle wzrostu, o tym się nie mówi.
Szanowni Państwo, nie brak jest u nas polskojęzycznych przedstawicieli okłamywania naszej historii. Jednym z takich przejawów jest osławiona postać polskojęzycznego pseudohistoryka o nazwisku Jan, imieniu i nazwisku Jan Grabowski. To właśnie on niedawno na łamach pewnego kanadyjskiego portalu wyraził się, że miejsca ludobójstwa na terenie Polski, patrz Holokaustu, powinny być otoczone szczególną niepolską opieką i nadzorem. A więc mają być polskie miejsca, miejsca kaźni w Polsce, oznaczone nie jako polskie terytorium, tylko nadzorowane przez Unię Europejską, przez Organizację Narodów Zjednoczonych bądź inne ponadnarodowe organizacje. Nawoływanie do czegoś takiego, proszę Państwa, podchodzi jednoznacznie pod artykuł 127 Kodeksu Karnego i grozi karą wieloletniego więzienia. I teraz kim jest pan Grabowski? Tutaj panu posłowi Grzegorzowi Braunowi pewnie niezręcznie będzie tę historię przypominać. To właśnie Grzegorz Braun pozbawił skutecznie pana Grabowskiego, który szkaluje polski naród i polską historię, pozbawił go głosu na jednej z konferencji. Cóż się stało w polskim Sejmie wskutek tego? Wszyscy, praktycznie wszyscy posłowie poza posłami Konfederacji zagłosowali za uchyleniem immunitetu panu Grzegorzowi Braunowi za ten czyn w obronie dobrego imienia Polski. To jest ten paradoks. I w nawiązaniu do tego, co mówił Jan Krysiak, wydaje nam się, że właśnie w Polsce powinno powstać centrum wiedzy badawcze, naukowe na temat różnego rodzaju ludobójstw, jakie mieliśmy w historii, w naszych dziejach, w dziejach świata. Całą masę i można po kolei to pokazywać. Wandea, koniec XVIII wieku, antyfrancuska rewolucja skutkująca śmiercią w straszliwych okolicznościach ponad 200 tysięcy osób, zwłaszcza właśnie kobiet, zwłaszcza dzieci, mordowanych w okrutny sposób. A największe ludobójstwo, które zaczęło XX, straszliwy, okrutny XX wiek, gdzie było, czy Państwo wiecie? W Namibii, 1905 rok, dokonane przez ówczesne władze Niemiec praktycznie, na zlecenie władz Niemiec, po to, żeby sprawdzić naocznie, czy te osoby, które tam ginęły, to są rzeczywiście ludzie, a może jacyś podludzie, a może jakieś zwierzęta. Czaszki tych nieszczęśników jeszcze do dziś można odnaleźć w muzeach Berlina. Następne ludobójstwa Państwo doskonale pamiętają z historii, 1915 rok.
Te tereny dzisiejszej Turcji, mordowanie bez litości Ormian, Asyryjczyków, Greków, przede wszystkim chrześcijan podczas I wojny światowej. Ponad 1,5 miliona osób zostawionych często na piaskach pustyni, aby umarły od tak sobie. I tak dalej, i tak dalej. Można to wszystko mnożyć. Dzisiejsze największe ludobójstwo, jakiego jesteśmy świadkami, to oczywiście mordowanie ponad 50 milionów nienarodzonych rocznie, a to jest liczba, która jest porównywalna z całą ilością ofiar śmiertelnych II wojny światowej. Dziękuję.
Poseł Grzegorz Braun.
Szczęść Boże, tak jest, proszę Państwa, Polska jest do tego powołana, żeby być liderem sprzeciwu i potępienia ludobójstwa. Polska, Warszawa jest najlepszym na ziemi miejscem, w którym możemy stworzyć światowe centrum przeciw ludobójstwu. Przeciw ludobójstwu, które będziemy postrzegać i osądzać bez względu na barwy sprawców, bez względu na przynależność narodową ofiar. I tak trwające właśnie żydowskie ludobójstwo Palestyńczyków w Gazie i wojna, terrorystyczna wojna, rozmaite działania o charakterze terrorystycznym, terroru masowego, terroru zindywidualizowanego, ukierunkowanego na arbitralnie nominowanych, bo przecież przez żadne sądy nieosądzonych przeciwników państwa żydowskiego położonego w Palestynie. To jest ludobójstwo, którego nie chcemy być żyrantami, chociażby tylko przez zaniechanie, przez bierne przypatrywanie się tej zbrodni z daleka w komforcie, w telewizorze. My potępiamy to ludobójstwo i chociaż nie mamy politycznych, militarnych środków przeciwdziałania, spieszenia z pomocą tym, którzy padają ofiarą ataków, a przypomnijmy, że to są ataki o charakterze bardzo jaskrawo zbliżonym do, dajmy na to, pacyfikacji getta warszawskiego. Retoryka liderów i wojskowych, i politycznych, i religijnych, o zgrozo, przywódców narodu żydowskiego w państwie położonym w Palestynie, ta retoryka jest retoryką Jürgena Stroopa i systemu propagandy niemieckiej, nazistowskiej. Jest lustrzanym odbiciem retoryki sowieckiej, która dzieląc ludzi nie na rasy, ale na klasy, w istocie również popełniała ludobójstwo, także notabene wydzielając grupy narodowościowe. Przypomnijmy akcję polską NKWD lat 1937-38. I ta sowiecko-nazistowska retoryka, teoria i praktyka jest dziś odziedziczona przez żydowskie terrorystyczne państwo Izrael. I szanowni państwo, jedna rzecz to działania w sferze publicznej, historycznej, pamięci i przestrogi, ale druga rzecz to działania polityczne i tu państwo polskie powinno bezwzględnie, bezwzględnie postrzegać żydowskie państwo w Palestynie oraz liderów, zorganizowanych liderów diaspory żydowskiej w świecie, którzy niestety nader często pochwalają, popierają i promują tę politykę państwa położonego w Palestynie. My powinniśmy ich postrzegać jako terrorystów. Państwo położone w Palestynie w żadnym wypadku nie powinno być zaszczycane przez Najjaśniejszą Rzeczpospolitą Polską stosunkami dyplomatycznymi na tak wysokim poziomie, jak wymiana ambasadorów i tolerowanie na naszym terytorium eksterytorialnej ambasady państwa zbrodniczego, terrorystycznego. Co powinno się wydarzyć? Powinniśmy wszcząć akcję dyplomatyczną, która doprowadziłaby do wyłonienia takiego państwa i takiego przedstawicielstwa dyplomatycznego, które przyjęłoby być może z ochotą ciężar obowiązków reprezentowania rozmaitych interesów i załatwiania praktycznych, bieżących spraw obywateli żydowskiego państwa w Palestynie. No i myślę, że naturalnym kandydatem na takie przedstawicielstwo, taką reprezentację Żydów w Warszawie byłaby ambasada Imperium Amerykańskiego, tu opodal przy rogu pięknej Alei Ujazdowskich. Myślę, że to też uprościłoby sytuację. Niech ci, którzy są żyrantami, promotorami i, uwaga, sponsorami terroryzmu żydowskiego, bo przecież Imperium Amerykańskie rokrocznie pompuje w zbrodniczy izraelski reżim miliardy dolarów w naturze, w finansach i w sprzęcie, w dostępie do rozmaitych technologii.
To państwo niechaj weźmie na siebie odium przedstawiciela terrorystów, a Najjaśniejsza Rzeczpospolita w żadnym wypadku nie powinna dopuszczać do tego, by później, po latach, w pamięci przyszłych pokoleń zacierało się to, kto jest terrorystą, kto ofiarą, kto jest zbrodniarzem, a kto biernym świadkiem. Nie chcemy czytać o sobie po raz kolejny tak niesprawiedliwych tekstów, jak na przykład Campo di Fiori Czesława Miłosza, gdzie na bazie pewnych kontrfaktycznych wyobrażeń i plotek posądzono cały naród polski o bierne współuczestnictwo nieledwie w żydowskich, w niemieckich wówczas popełnianych między innymi w Warszawie zbrodniach na Żydach. Szanowni Państwo, naprawdę warto zestawić to, co dzieje się dzisiaj w Gazie, warto zestawić przekaz propagandowy i izraelski, i amerykański z tą retoryką, które stosowały dwudziestowieczne reżimy totalitarne, sowiecki komunizm, niemiecki narodowy socjalizm. Warto zobaczyć, że to jest prawdziwa kontynuacja. To jest prawdziwa kontynuacja. I my, Polacy, mający tak głębokie, rozległe i tak potworne doświadczenie jako ofiary obu tych totalitaryzmów w XX wieku, z jednej strony wzywamy po raz kolejny, nie po raz pierwszy, do uznania ambasadora Izraela w Warszawie za persona non grata. Wzywamy do co najmniej obniżenia rangi placówki dyplomatycznej żydowskiej w Warszawie i wzywamy do tego, by inicjatywa stworzenia naukowego, historycznego i muzealnego Światowego Centrum Przeciw Ludobójstwu w Warszawie, by ta inicjatywa została podjęta także przez inne środowiska, inne siły polityczne. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Z Bogiem.
Z Panem Bogiem.